sto dziewięć subów, nice, witam wszystkich jeszcze. Oj, czacik, czacik. No i nice, kituwa. Eee, wali streama. Czy mam zepsutego Minecrafta? Nie no, nie mam zepsutego Minecrafta, po prostu sam jestem zepsuty. Ale wygląda nawet to pog! Powiedział, Jezus, naprawdę, czy jeszcze tak chuj... Dobrze wiedzieć. A Minecraft mi się tam męczy, fajnie. Ja już kończę za chwilę, bo Minecraft mi się męczy. Od grania. O, jestem w ogóle Alex, super. Siema. <laughs> Ale muszę zmienić skina, czekajcie, bo mi się skin nie ten. Eee, okej. Uhu, cholera, ale to fajnie wygląda. Tak wyglądałem, przypomina nawet. Tylko też mnie irytuje, dobra, tu muszę jeszcze schodki z innego materiału zrobić, bo to mnie też trochę irytuje, że to nie jest z takiego materiału. A... Okay, tutaj zrobię sobie tak. Jakiegoś jaśniejszego może, nie wiem. Miałem dziś plan zrobić trochę więcej, no ale to tak też może być, bo w sumie dużo dziś zrobiłem. Fajnie, zajebiście wygląda, muszę coś się przepraszam, ale... Yy, chciałem dziś skończyć się za chwilę. A dobra, czekajcie, jeszcze muszę zmienić skina. Eee, Okej, już. Lol. Mhm. Co jest? Oj, czacik, czacik, byczki. Chyba nowe emotki są w tej grze, nie no, nie wiem. Ja pierdzielkę, jest żałosna. Zero osób na live? Trzy osoby są na live, przecież o co ci chodzi? Co to jest? Boże święty. Minecraft, Minecraft oszalał. O, nice. No, witam jeszcze raz, czat. Witam, czacik, wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, takie o, schodki sobie specjalne zrobię. Nawet ładnie wygląda. Okej. Tylko mnie strasznie irytuje czat, wiecie co? Strasznie mnie irytuje to. Mianowicie. Tak za chwilę koniec, bo ja chcę teraz się z Paladinsy jeszcze zagrać z kimś. Yy, może z jakimś teammate'em fajnym. Yy, także yy, dajcie linki do Discorda. Dawajcie linki do Discorda szybko, proszę was. Czy ktoś jest? Proszę, czat, czat, no. Czatson. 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 Czatson, to nieźle powiedziałem do was. Eee, no dawajcie linki do Discorda, please.
To było na środku. Eee, raz, dwa, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na, czyli na dziewięć, tak? Czyli ra, Jezu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, koniec live'a, stream, stream zaraz skończymy. Yy, to może tak dotąd, o tutaj. Fajnie by było. Okej. Minecraft się męczy, chyba. To bardzo, wciul. Mm. Ej no. Ej, czemu wy... A co się stało? Co się stało na moim Discordzie, bo nie spojrzę, muszę zobaczyć. Aż muszę zobaczyć. Nie, nic mi się nie... Co się miało stać na, na D C niby? Co się miało stać? Co się miało stać na D C? Zapytajcie nie mnie, tylko ha, tego. On ogarnie D C, tego jak on tam miał. E, Tony'ego. To niego proszę pytać, a nie mnie. Ja jestem tylko mister Dropsiak, spokojnie. Tutaj ma być lawa wylana, ale co to później. Mm. Dobra, czacik. Yy, streamek za chwilę będzie kończony.
Oj, czat, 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 tutaj zły portal, trochę to brzydko mi wygląda. Od razu lepiej. Tak średnio. Eee, co ty odwalasz, że live będzie kończyć bez infografiki? Jakiej grafiki? Chodzi o to, że grafika kanału będzie czy coś? Jasne, że będzie. Taka pogowa. W ogóle to nie jest mój skin, to jest skin PlayStationowy, w sensie on jest jeden z ładniejszych skinów na PlayStation, dlatego go mam. Ja nie mam go dlatego, że jest yy, mój. Mm. Dobra, czacik, będę... Yy, dawajcie linki do Discorda, jeszcze admin, admini chyba. Mm, Okej, tutaj cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Jezu, nie tak. Yy, tylko... Wygląda nawet przystojnie ten portal. Nie wiem, jak portal może wyglądać przystojnie, ale... A nie, byczku, tu musi być jeden zmniejszone. Oj, czat, i to wygląda nawet ładnie, byczki. <laughs> To nieźle. Dzięki, Tene. Dzięki, Tene, że, że, nie, że mi pomagasz. Tu muszę jeszcze schodki podmienić? Będzie gites majonez, moim zdaniem. Wygląda mocarnie. Czy wchodzi tak fajnie wygląda? Nie mogę się na to napatrzeć, szczerze mówiąc, bardzo ładne jest. Yy, no i czat. I to jak, jak zobaczymy jeszcze, jak to się prezentuje z tej strony. Mogłem, musiałem to, mógłbym to jeszcze yy, z yy, perspektywy. O, czat. Mocarne.
Jeszcze zasadzę wiadro. Ha, zasadziłem to, dobra. Eee, i czat, czat chyba będę kończył streama. Eee, no. Dziękuję za oglądanie. No i widzimy się na moim Discordzie. W zasadzie to był ostatni streamek, no taki trochę długi. Eee, witam. Eee, witam wszystkich. Papa i oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. No i papa, no do widzenia.